Cześć babeczki, tutaj Katarzyna z Wigello.pl, czyli ze sklepu z perukami. Dzisiaj model Bianca. Wydaje mi się, że on jest taki troszkę old fashion, ale nie zawsze mamy 20 lat i jeżeli szukacie tego typu modelu, to także mamy. Kosztuje niecałe 400 zł i ma rozmytą linię czoła. Wygląda to świetnie i cena do jakości także jest bardzo, bardzo super. Zobaczcie, jak układają się włosy. Można je do tyłu zaczesać, można troszkę bardziej na czoło. Model Bianca na wigello.pl. Namiary na nas, nad albo pod wideo, albo możecie do nas po prostu zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Do zobaczenia.